CÓRA. Dorota Brylska. Nie potrafię spiczu ująć w słowa. Tylko w ten czas, gdy przecinam piórem ciszę, to nie rozum, lecz serce moje pisze. Z czerwonej iskry budzą się jęzory szczeliste, co duszę wątłą od środka popielą. Brzemię stało się ogniem piekielnym. Melpomene, ty dałaś mi oręż w dłonie. Ty, która tulisz nieme córy do łona. Ty skrywasz prawdę pod maską. Mój tragizm jest twoim bólem. Słyszę losu przenikliwe brzmienie, wersy ugodzone ze skowytem wydają ostatnie słowo. Spijasz z moich ust eliksir tragicznej poezji. Tchnieniem Apollina, orszakiem gwiazd upadłych ścielesz drogę kolejnej córze. Muzo poezji, kamień został w pierś ściśnięty, stał się słowem kamiennym.